To znaczy w ogóle religijne myślenie ma w sobie takie tajemni-, taką tajemniczą wiedzę, że są takie głębie, które jakby tak, jakieś takie i to, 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 to szczególnie widać właśnie na podstawie, na podstawie greckiego tłumaczenia Biblii.
Jakby się odkrywa na nowo.
Proszę Państwa, to, to jest tłumaczenie, które powstało, ja, ja mówiłem, że w drugim wieku ery przedchrześcijańskim praktycznie ono powstawało dość długo na przestrzeni trzeciego do, do pierwszego wieku ery przedchrześcijańskiej i jest to tłumaczenie, ale mające sporo cech parafrazy. Krótko mówiąc, w tym tłumaczeniu się ujawniło, że to Słowo Boże żyje w tym ludzie i że jakby jest coraz głębiej odczytywane do tego stopnia, że ponieważ w tym przedchrześcijańskim tłumaczeniu greckim było mnóstwo sformułowań, które no wypisz, wymaluj, wymaluj, pasowały do Pana Jezusa, do proroctw mesjańskich, to Żydzi ze szkoły jawne, czyli to jest ta, ta grupa, ta grupa wyznawców judaizmu, która znaczy nie tylko nie przyjęła Chrystusa, ale podjęła decyzję zamknięcia się na chrześcijaństwo jakby w obronie swojej tożsamości. Żydzi w ogóle zakazali czytać Septuagintę przetłumaczoną w czasach przedchrześcijańskich, dlatego że przecież no parafraza to i zafundowali sobie trzy tłumaczenia takie, że tak powiem, bardziej dosłowne, a nawet takie tłumaczenie niejakiego Teodocjona, to jest wręcz takie, takie literalne, to znaczy takie, takie, że przeciętny Grek nawet, nawet no po prostu nie mógł czytać ze względu na barbarię tego tłumaczenia. Prawda? Także, że, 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 że myślę, że no, odpowiedziałem mniej więcej po prostu prawdziwie. Tak?
Ale tu ojciec mówi, że to były tłumaczenia z, z jakiego języka na jaki? Dla tej, tej Babilonii.
Z hebrajskiego na grekę.
Na jaki? Na, na grekę.
Na grekę. Z hebrajskiego na grekę. Tak i na przykład, żeby dać przykład, żeby dać przykład w Oto dziewica pocznie i, i porodzi syna. To jest, to jest, kiedy Mateusz to cytuje, to jest dokładnie tak, jak w przedchrześcijańskiej Septuagincie. A rabini pokazują, przecież tam napisane Alma, czyli jedynie młoda kobieta, no to nic nadzwyczajnego w tym, że młoda kobieta rodzi dziecko. Prawda? Ale, <laughs> prawda? Ale, ale chodzi o to, że, że już, już przed chrześcijaństwem, prawda, o Mesjaszu jakby no pojawiło się to przeczucie, że narodzi się z dziewicy. I, i to, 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 to mnóstwo takich przykładów można by podawać.
No ale tu musiały być ogromne różnice mentalnościowe pomiędzy Grekami i ich językiem, i tradycją. I jeżeli się tłumaczy na język grecki z języków judajskiego czy, czy hebrajskiego, czy aramejskiego, to, to po prostu może nie być odpowiedników.
Też oczywiście, ale znaczy, co warto wiedzieć, że w czasach już właśnie gdzieś, gdzieś trzeci, a już drugi, pierwszy to już przed Panem Jezusem, to mnóstwo Żydów, zwłaszcza mieszkających w diasporze, już nie znało hebrajskiego, ani aramejskiego.
Teraz
I to dla nich było, dla celów religijnych to było, to było tłumaczone. Zresztą, proszę Państwa, wystarczy się przypatrzyć imionom apostołów, bo to też one sygnalizują poziom hellenizacji tamtych środowisk. Prawda? Wśród apostołów jedni mają imiona semickie, prawda? Na przykład Szymon czy, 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 czy Juda, a inni mają greckie. Na przykład Filip. Filip to znaczy koniorób. Prawda? Ewidentnie, ewidentnie greckie. Prawda? Było dwóch apostołów Jakub, Jakubów, prawda? A musiałbym mieć listę imiona apostołów, to bym pokazywał, jak to.
Andrzej, Andrzej też grecki Andrzej grecki.
Andrzej greckie, no właśnie, tak.
tak.
Tak. Czy powiedzmy, powiedzmy, ta sama rodzina, jeden braciszek miał imię Szymon, późniejszy Piotr, a drugi Andrzej. Krótko mówiąc, już wyraźnie, wyraźnie te nowe wpływy, ale zarazem jeszcze... Proszę bardzo.
I na, na wskazanie na dobroć i miłosierdzie Pana Boga. Ostatnio Benedykt szesnasty mówi o modlitwie i mówi o modlitwie wstawienniczej. I cytuje ta targowanie się Abrahama w sprawie, w sprawie Sodomy.
Tak. Tak. Tak.
I, i nieprawdopodobne, że Pan Bóg pozwala się tak targować. To samo z Mojżeszem, kiedy mówi: Panie, nie wygub ich przecież, bo będę bo oskarżą cię, że... I Pan Bóg daje się przekonywać. Także to jest też taki element Duch udowadniający czy wskazujący na
To, to mało, że Pan Bóg się daje przekonywać, to, to jakby, ale też, a też ten Mojżesz, który wie, na co sobie może pozwolić, znaczy starożytny Grek, to prawda, to już, już bałby się, prawda, narażać, a, a ten Mojżesz rozumie, że, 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 że Bóg kocha, prawda, bo przecież pamiętamy, że wtedy jak Mojżesz się wstawiał za tym ludem, to Pan Bóg mówi, no, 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 no oni jak zgrzeszyli, że absolutnie im nie odpuszczę, no nie wolno ci. A, a Pan Bóg, a Pan, a, a Moj, yy, znaczy Mojżesz mówi, że, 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 że nie wolno ci. A Pan Bóg mówi: Mojżeszu, przecież ja jestem Bogiem, przecież ty wiesz, że, że decyzje boskie są, są niezmienne. Panie Boże, co powiedzą Egipcjanie? Nie obchodzą mnie Egipcjanie, prawda? Tak. I, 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 i jeszcze, prawda, i, i Mojżesz powtarza, że nie wolno ci i za, opis się kończy i ulitował się Bóg nad swoim ludem i przebaczył im grzech. Prawda? Ale Mojżesz sobie pozwalał, no,
Tak.
całkiem ostro, prawda? To tam Abraham bez porównania był łagodniejszy w tym, tak.
A ten moment późniejszy, kiedy, kiedy Mojżesz po, już po, po zdradzie Izraelitów, którzy zrobili złotego cielca, zachęca do walki ze wszystkimi, którzy odstąpili od Boga i jest taka straszna rzeź opisana.
Tak.
To jest i potem ci, którzy mordowali, zostają namaszczeni na kapłanów.
Tak.
To to...
Nie, nie, to aż tak nie. To, to tam był Finees, to tak?
Ale tam jest takie jakieś zdanie, które świadczy chyba, że...
To jakoś znajdź to, bo ja, ja teraz jestem.
Ja to mam To jest za Panem Bogiem, to nie zdanie.
To jednak,
Aha,
Ona się przygotowała, odrobiła pracę domową.
to jednak rzeczywiście jest coś takiego w autobiografii Gandhiego, że on pisze, że ten
no.
Ja już mam.
Nowy, Nowy Testament... Aha, proszę bardzo.
Mojżesz w bramie obozu zawołał, kto jest za Panem do mnie, a wówczas przyłączyli się do niego wszyscy synowie Lewiego. I rzekł do nich, tak mówi Pan Bóg Izraela. Każdy z was niech przypasze miecz do boku, przejdźcie tam i z powrotem od jednej bramy w obozie do drugiej i zabijajcie, kto swego brata, kto swego przyjaciela, kto swego krewnego. Synowie Lewiego uczynili według rozkazu Mojżesza i zabito w tym dniu około trzech tysięcy mężów. I trochę dalej jest o tym namaszczaniu, zaraz postaram się znaleźć. O, to jest y, Księga Wyjścia, czterdziesty fragment. Y, wtedy y, rozumiem, że to mówi Pan Bóg, y, bo wcześniej jest tak, powiedział Pan do Mojżesza. I potem jest tak, wtedy przyprowadzisz Aarona i jego synów przed wejście do namiotu spotkania i obmyjesz ich wodą. Następnie ubierzesz Aarona w święte szaty i namaścisz go i poświęcisz go, aby mi służył jako kapłan. A, a Aaron przecież no, jakby namawiał do tego, żeby, żeby złotego cielca uczynić. Umożliwiał im to, był ich przywódcą wtedy, kiedy Mojżesz rozmawiał z Bogiem.
Mhm. Mhm, mhm.
Czyli on jakby był, on też odstąpił.
I co, i że, czy to jest, czy to jest pretensja o to, że Aarona nie zaciukali?
Nie. Nie, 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 Aaron został kapłanem. A przecież...
Ale nie, ale, ale to bez tego mamy pretensję, że żeby było już sprawiedliwiej, żeby...
Nie, nie, nie. Pretensja jest o to, że ci, którzy mordowali, zostali kapłanami.
Nie, nie, to, jest, to byli synowie Lewiego i, i byli Lewitami, więc to, to jakby...
To inni.
Nie, nie, to jest Aaron też był z rodu Lewiego, ale Aaron był, był protoplastą rodu kapłańskiego, tak?
Ale jeszcze dalej, po tym, po tym mordzie, Mojżesz powiedział wówczas do nich: poświęciliście ręce dla Pana, ponieważ każdy z was był przeciw swojemu synowi, przeciw swemu bratu.
A?
I to poświęciliście ręce dla Pana to jest odnośnik, że przez swój zapał w obronie czci Jahwe zasłużyliście na kapłaństwo.
Mhm. I, I to jest do kogo ta?
To, to znaczy, mówię o tym, że ci, którzy mordowali swoich braci za odstępstwo od Boga, zostali w nagrodę kapłanami, więc
Zostali nagrodę jeszcze.
Mhm.
pytam, czy to jest mentalność ludzi starożytnych, bo nie, nie mogę po prostu jakoś <laughs> poradzić sobie z tym fragmentem.
Mhm, mhm, mhm.
Bo gdzie jest Pan Bóg w tym momencie?
Znaczy, jakby,
Gdzie jest Pan Bóg, pytam.
jakby to powiedzieć, prawda?
Trochę chyba.
Ja y, mogę powiedzieć, jak sam skłonny jestem czytać ten tekst, bo hmm, żeby, żeby to, co powiem, żeby brzmiało wiarygodnie. To znaczy, po pierwsze, jakoś tak się zdarzyło, że ten tekst nigdy nie był jakimś takim przedmiotem mojego takiego niepokoju i, i też nigdy się nie... Znaczy, ty jesteś pierwsza, która, która mi zwraca uwagę na, na to, że w tym tekście jest tyle niepokoi. W związku z tym po pierwsze musiałbym pomyśleć, a, a jakby tego, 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 tego jeszcze nie ma. Po drugie, taki pierwszy mój, i to nie w sensie, żeby komukolwiek coś wyjaśnić, tylko żeby samemu jako to Słowo Boże przyjąć, pierwszy mój odruch, jak czytać to słowo mam ja w tej chwili, znaczy nie zważając na to, czy to komuś się wyda przekonujące, czy nieprzekonujące, czy naciągam, czy nie naciągam i tak dalej, to dla mnie, dla mnie to jest, to jest To samo, co próbowałem mówić w odniesieniu przy psalmach złorzeczących. To znaczy dla mnie to jest jakby, jakby perspektywa podjęcia obowiązku, podjęcia bezlitosnej walki o siebie przeciwko samemu sobie.
Czyli po prostu nie można tego dosłownie czytać.
Natomiast, natomiast ja myślę, myślę, że, znaczy, bo powtarzam, ja nad tym nie, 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 się nie zastanawiałem. Myślę, że, że tutaj ogromnie no, takim ciekawym byłoby przypatrzenie się, jak te teksty są czytane przez Żydów, prawda, bo te teksty jednak Żydzi czytają jako religijne, jako, jako Słowo Boże, ale także choćby, choćby nawet spróbuję sobie dzisiaj spojrzeć do, do Orygenesa, czy, czy jest taka olbrzymia książka Tertuliana, to jest ktoś wcześniejszy jeszcze niż Orygenes, on umarł w roku mniej więcej dwieście dwudziestym, Orygenes w dwieście pięćdziesiątym czwartym.
Jak, jak one są w oryginale zapisane?
A Tertulian napisał całą księgę przeciw Marcjonowi i, i byłoby, byłoby, znaczy musiałbym no po prostu troszeczkę postudiować. Także dzięki za zwrócenie uwagi.
Jeszcze mam taki, taki jeden bardzo drobny szczególik, mianowicie po, po grzechu pierworodnym, kiedy Bóg stwierdza, mówi do Adama, że, że będzie ciężko pracował, że ziemia będzie tam, będzie mu rodziła cierń i oset. To wszystko jest dla mnie zrozumiałe, ponieważ to jest wynik grzechu pierworodnego. To nie jest wola Boża, tylko wynik grzechu. Natomiast jest jedno zdanie, którego, które mi spokoju nie daje, mianowicie niech będzie przeklęta ziemia z twojego powodu. I to jest jedno słówko niech. Dlaczego? Bo to brzmi jakby jak życzenie, jak, jak przekleństwo, prawda? Bo co innego, gdyby to było przeklęta będzie ziemia, to rozumiałabym, że to jest wynik grzechu. Ale przeklęta niech będzie. Czy to, czy to jest sprawa tłumaczenia?
Ja, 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 ja tego nie wiem, natomiast
Czy ja, ja mogę tutaj powiedzieć jedno słowo? Pomiędzy niech będzie przeklęta, a będzie przeklęta, to w języku hebrajskim może być to dosłownie to samo słowo. Chodzi o formę imperfektum. Czy to jest imperfektum, czy to jest jusywus.
Bo ja właśnie tak...
I jeśli chodzi o tak zwany zdrowy, regularny rdzeń, to często nie ma żadnej różnicy pomiędzy jedną i drugą formą. Akurat tu by trzeba było zajrzeć do oryginału, tak sądzę.
Ale to czy nie lepiej by było, gdyby w języku polskim było bez tego niech w takim razie?
proszę Państwa, czy ja mogę, czy ja mogę się pochwalić moimi dwoma naprawdę zdobyczami biblijnymi?
Nie wiem, trzeba do oryginału, ja nie wziąłem, nie mam hebrajskich.
I też, też te, te teksty mogę przesłać. Proszę Państwa, w Ewangelii przez nas używanej, ale dopiero od lat sześćdziesiątych jest takie zdanie, gdzie jest padlina, tam i sępy się zgromadzą. I proszę Państwa, ja napisałem duże i naprawdę staranne studium pokazujące kompletne przeinaczenie przez tłumacza tego tekstu. Mianowicie zachowało się mnóstwo, bezmiar w tym studium moim pokazuje, komentarzy biblijnych, gdzie te teksty są, ale może, może króciutko, to padlina. Po grecku jest tam wyraz ptome. Otóż wyraz, który się pojawia w Nowym Testamencie zaledwie sześć razy. Cztery razy w odniesieniu do ciała Jana Chrzciciela, które wzięli uczniowie i pogrzebali. I niewątpliwie padlina się do tego nie nadaje. Raz do ciała Pana naszego Jezusa Chrystusa i po raz szósty w tym, w tym tekście. I w tłumaczeniach tradycyjnych tam oddawano, oddawano, gdzie jest ciało. Tam zgromadzą się nie sępy, tylko orły. I proszę Państwa, ponieważ różni mądrzy bibliści, żeby zatkać buzię, to mówią, że w języku greckim to samo słowo oznaczało, oznaczało i orły, i sępy, to, to opatrzność boska sprawiła, że zachowało się zdanie z Orygenesa, bo Orygenes pisał po grecku, ale jego olbrzymia, no, ogromna większość jego dzieł zachowała się jedynie w przekładach łacińskich. I opatrzność boska sprawiła, że to zdanie zachowało się po grecku. I, i Orygenes pisze, że zauważ, że ewangelista pisze aetoi, orły, nie, nie grypes, nie korakes, prawda, nie sępy, nie kruki, ale orły, ptaki szlachetnego lotu, prawda? I jeżeli się pamięta, że ojcowie Kościoła w tym, te teksty bardzo często odnosiły do ukrzyżowanego naszego Pana Jezusa Chrystusa, prawda, a orły do, do, do nas, którzy, którzy których, których jego osoba, jego, jego męka do siebie przyciąga. To, i proszę Państwa, ja na to jestem wrażliwy od lat czterdziestu i w, w życiu moim ani nie słyszałem w kazaniu, żeby ktoś wyjaśniał, prawda, po Bożemu, gdzie padlina, tam i sępy się zgromadzą. Po prostu kaznodzieje nie zauważają i słusznie, jakiś instynkt im podpowiada, żeby nie zauważyć.